Hiszpanie nie jedzą ani śniadania, ani obiadu, ani kolacji. I możecie się zastanowić, jak to jest możliwe, to co w takim razie jedzą. O tym porozmawiamy w tym odcinku. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. Możecie się zastanowić, o co tutaj chodzi. Chodzi tutaj o to, że my mamy tendencję do tego, żeby mówić, że jemy śniadanie, jemy obiad, jemy kolację, jemy podwieczorek i używamy tego czasownika jeść. I mamy tendencję do tego, żeby później, jak rozmawiamy po hiszpańsku, też używać comer i mówić na przykład voy a comer el desayuno, a tak po prostu się nie mówi. I w tym odcinku pogadamy o tym, jak się mówi, tak żeby brzmieć naturalnie po hiszpańsku. Oczywiście porozmawiamy sobie o tym, kiedy comer czy tomar, które też znaczy jeść w niektórych sytuacjach, możemy używać, więc czy jest jakieś lepsze miejsce na to, żeby to zrobić, niż jakaś dobra restauracja? Oczywiście nie ma i dziś jesteśmy w Restaurante Tamaragua, żeby właśnie mówić o tym, jak się je i co się je po hiszpańsku. Także subskrybujcie kanał, odwiedzajcie oczywiście też Instagrama i Facebooka, to po obejrzeniu tego odcinka, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam! Możemy oczywiście używać czasownika comer i czasownika tomar, jeśli mówimy o jedzeniu ogólnie. Tomar możemy używać nawet jeśli mówimy o piciu. Możemy powiedzieć na przykład no como carne. No como carne, czyli nie jem mięsa. Ale jeśli mówimy o konkretnym posiłku, że jemy jakiś posiłek, to po hiszpańsku nie brzmi to dobrze, jeśli użyjemy tego verbo comer, tego czasownika comer. Dlatego nie możemy powiedzieć na przykład, jeśli mamy jakąś ulubioną kawiarnię, że voy a comer el desayuno albo comer desayuno en la cafetería. Tutaj użyjemy, żeby zabrzmieć naturalnie, czasownika, który już ma w sobie to, że konsumujemy to śniadanie i jest to czasownik desayunar. Desayunar znaczy jeść śniadanie i wszystkie inne posiłki też będą miały swoje odpowiednie czasowniki. To znaczy, że będziemy mówić desayunar, almorzar, almorzar, czyli jeść obiad albo jeść lunch. Tutaj czasami będziemy mogli też użyć samego czasownika comer, jak zaraz zobaczymy. Możemy powiedzieć też merendar, merendar, czyli jeść podwieczorek i dalej możemy powiedzieć cenar, cenar, czyli jeść kolację. Tak to wygląda, nie będziemy mówić como la cena, ani nic takiego, bo to brzmi po prostu dziwnie i to brzmi źle, nienaturalnie. Nie jest to błąd gramatyczny, oczywiście zostaniemy zrozumiani, ale od razu Hiszpanie będą wiedzieli, że jesteśmy guiris, dlatego że w innych językach też mówi się comer coś tam, oczywiście w odpowiedniku, jeść jakiś posiłek i dlatego inni nietutejsi też tak robią.
Ale nie jesteśmy w tym najgorsi, dlatego że na przykład ludzie z anglosaksońskich języków mówią nawet coś takiego voy a tener desayuno albo tener el desayuno, bo tłumaczą literalnie, tłumaczą dosłownie I'm having breakfast albo I'm gonna have breakfast, ale to brzmi po hiszpańsku dosłownie, że będę miał śniadanie. To już w ogóle nie ma sensu, bo gdzie je będziesz miał? I jeśli chcemy powiedzieć, wracając do tego przykładu, że zjem śniadanie w kawiarni, to powiemy voy a desayunar en la cafetería. Voy a desayunar en la cafetería, czyli właśnie będę jadł śniadanie, zjem śniadanie w kawiarni. Nie powinno nas to aż tak dziwić, dlatego że w staropolskim teraz to już są archaizmy, ale też mieliśmy odpowiednie czasowniki i mówiliśmy na przykład, że będziemy śniadać albo że będziemy wieczerzać. Tak to właśnie wyglądało, tego oczywiście nie używamy już dziś i jeśli ktoś by mówił, że będzie śniadał albo będzie wieczerzał, to będzie to brzmiało dla nas dziwnie. Tak samo dla Hiszpanów brzmi dziwnie, jeśli ktoś mówi, że come el desayuno. Tak to po prostu nie działa. Oczywiście w niektórych sytuacjach, tak jak już mówiłem, jeśli mówimy ogólnie o jedzeniu, to możemy używać comer i tomar. I jeśli mówimy o posiłkach, no to też możemy na przykład w niektórych sytuacjach powiedzieć na przykład do dzieci, jeśli chcemy, żeby przyszły i zjadły śniadanie, a nie robiły co innego, nie grały czy nie bawiły się gdzieś tam, możemy powiedzieć na przykład ven a tomarte el desayuno. Ven a tomarte el desayuno, czyli chodź i zjedz śniadanie, ale chodzi po prostu o to, żeby ten dzieciak to śniadanie zjadł i dokończył. To chcemy powiedzieć, a nie po prostu, że mówimy o jedzeniu posiłku tak sobie. Podobnie jeśli mamy jakąś porcję jedzenia i na przykład chcemy komuś dać, żeby spróbował, a on się wzbrania, możemy powiedzieć cómetelo, cómetelo, czyli zjedz to, ale tu chodzi o konsumpcję tej porcji jedzenia, a nie na przykład chodzi o to, że mówimy kiedy albo gdzie jemy jakiś posiłek. Też jeśli mówimy i chcemy użyć tego comer albo tomar, możemy tego użyć w takiej konstrukcji, tak jak my mówimy, że na śniadanie zjadłem coś tam albo na kolację zjadłem coś tam, no to możemy ewentualnie powiedzieć para desayunar he tomado unas galletas. Para desayunar he tomado unas galletas, czyli na śniadanie, tak jakby, ale też widzimy, mamy tutaj para desayunar, nie para comer el desayuno, tylko para desayunar he tomado albo he comido, może rzadziej he comido, he tomado unas galletas, czyli zjadłem kilka ciastek. Tutaj oczywiście użyjemy perfecto compuesto, mówimy o śniadaniu, mówimy o dniu dzisiejszym, mogło być też indefinido, zwłaszcza w niektórych regionach, tak jak tutaj na Kanarach, ale musi być tutaj czas dokonany. Tak to właśnie wygląda. Zapamiętajcie zatem, że będziemy używać w języku hiszpańskim tych odpowiedników do każdego posiłku dostosowanych, a nie comer el desayuno czy comer la cena, bo tego się po prostu nie używa. Jeśli ktoś mówi o jakimś posiłku i mówi todavía no he comido, todavía no he comido, czyli jeszcze nie zjadłem, i używa tego czasownika comer, ale bez nazwy żadnego posiłku, najczęściej będzie chciał powiedzieć to samo, co todavía no he almorzado. Todavía no he almorzado, czyli jeszcze nie zjadłem obiadu, jeszcze nie zjadłem lunchu właśnie, bo to ten w mediodía posiłek tak właśnie się nazywa i czasami po prostu nazywa się comida, czyli posiłek. Ten główny posiłek to będzie właśnie almuerzo i do niego można powiedzieć, używając właśnie, jeśli mamy na myśli obiad, to możemy powiedzieć po prostu no he comido, czyli jeszcze nie zjadłem, ale nie będzie poprawne todavía no he comido el almuerzo. Można powiedzieć todavía no he almorzado i będzie wszystko załatwione. Także zapamiętajcie, że w takich sytuacjach możemy powiedzieć comer, ale samo i będziemy mieli na myśli najczęściej obiad. Podobnie jeśli będziemy mówić o tym, kiedy jakiś posiłek się je, o której godzinie na przykład, jeśli normalnie coś się dzieje, to też właśnie będziemy używać tych specyficznych czasowników, a nie comer coś tam. Możemy powiedzieć na przykład normalmente mi abuela merienda a las 5. Normalmente mi abuela merienda a las 5, czyli normalnie moja babka je posiłek ten przedwieczorny, czyli podwieczorek, przedwieczerza o 5. I tutaj, jak widzimy, mamy po prostu merienda od merendar i nie come coś tam, tylko tyle. Tak to właśnie będzie wyglądało poprawnie, po hiszpańsku i naturalnie. Tak właśnie musimy to zapamiętać i jeszcze dalej kolejne przykłady. Musicie wiedzieć, że partnerem tego odcinka jest Restaurante Tamaragua w Las Palmas de Gran Canaria, czyli restauracja Tamaragua, która znajduje się w centrum Las Palmas de Gran Canaria na ulicy Rafael Cabrera, jednej z główniejszych ulic w Las Palmas, bardzo blisko teatru Pérez Galdós, który jest o tam zaraz. I przy okazji, żeby wam pokazać, jak wygląda menu del día, czyli taki zestaw obiadowy, który można dostać w restauracji Tamaragua od poniedziałku do piątku, de lunes a viernes, de primero, czyli na pierwsze danie zamówiłem sobie lasaña de berenjenas, czyli lasagne z bakłażana. Więc zobaczmy, jak to smakuje. Wybaczcie, że nie jem nożem i widelcem, ale jako że trzymam selfie sticka w drugiej ręce, to tak to właśnie wygląda. Sprawdźmy.
Możemy z całą pewnością powiedzieć: la lasaña está riquísima. La lasaña está riquísima. I jeśli zastanawiacie się, dlaczego używamy tutaj czasownika estar, to dlatego, że mówimy właśnie o smaku, o wrażeniu. Nie, dlatego nie mówimy es, tylko właśnie está riquísima czy está muy buena, super buena. Wszystko to będzie z czasownikiem estar właśnie. Jedzenie kolacji oczywiście też ma swój czasownik i jest to cenar. Oczywiście cena to kolacja, więc cenar to jedzenie kolacji, wieczerzanie właśnie. Możemy zatem powiedzieć, układając sobie trochę trudniejszy przykład, si no cenaron nada ayer, tendrán mucha hambre hoy, ¿no? Si no cenaron nada ayer, tendrán mucha hambre hoy, ¿no? Czyli jeśli niczego nie zjedli na kolację wczoraj, jeśli nie wieczerzali niczego wczoraj, to będą mieli bardzo dużo głodu teraz. Będą bardzo głodni teraz. To znaczy przypuszczamy, że są teraz bardzo głodni. To jak to działa, jak się przypuszcza w taki sposób, jak się spekuluje, używając na przykład czasu przyszłego, mówię o tym w osobnym odcinku, do niego was odsyłam. W każdym razie mamy tutaj bardzo ciekawe rzeczy. Z jednej strony mamy oración condicional, czyli zdanie warunkowe, zdanie typu warunkowego, ale to jest zdanie realne. Mówimy, że jeśli, skoro nie jedli, no to chyba są głodni, będą głodni. I dlatego nie ma żadnych subjuntywów w pierwszej części zdania. Jest po prostu zwykłe zdanie realne i mamy indefinido, dlatego że mówimy o dniu wczorajszym. O oraciones condicionales, jak i o hiszpańskich czasach przeszłych mam kursy. Znajdziecie linki do nich pod spodem w opisie, jak i też do oraciones concesivas, czy też do ser, estar i haber. Także wszystkie te kursy serdecznie Wam polecam. I tak to właśnie wygląda, że jeśli mówimy o wieczerzaniu, czy to nawet wczoraj, czy to rok temu, to będziemy używać zawsze, zawsze czasownika cenar, a nie comer la cena. Także zapamiętajcie, że tak to właśnie działa w języku hiszpańskim. Przyszło już segundo, a de segundo mam pollo satay, czyli pollo zrobiony w stylu satay południowoazjatyckim i jest tutaj też salsa de cacahuete, co bardzo mnie interesuje, czyli sos z orzeszków ziemnych. Zobaczmy, jak to wygląda. Wygląda bardzo smakowicie. No i spróbujmy. Dajmy temu szansę. Musiałem przełknąć, nie mam aż takiego doświadczenia jak Robert Makłowicz, żeby jeść i mówić naraz. W każdym razie kurczak był wyśmienity i dlatego też zapraszam Was w imieniu gospodarzy do Restaurante Tamaragua w Las Palmas de Gran Canaria, w centrum, jak już wspominałem. I to akurat jest przykład na menu del día. Menu del día w języku hiszpańskim, czyli taki zestaw obiadowy, składa się głównie z primero i segundo i dalej z postre albo z kawy, czyli pierwsze danie, drugie danie i dalej deser albo kawa.
Ale wy, jeśli powiecie, że przychodzicie tutaj z polecenia Hablo Español, to otrzymacie zarówno deser, jak i kawę za tę samą cenę. Także pamiętajcie, żeby o tym wspomnieć. I jeśli interesują was bardziej śniadania, czy też rzeczy kawowe, to też mają oni naprawdę bardzo dobre śniadania, bardzo dobre tostadas. I też mnóstwo smoothies z owoców, mnóstwo soków ze świeżo wyciskanych owoców, które to pochodzą głównie z ich własnego ogrodu. Ja bardzo uwielbiam aguacates, aguacates, czyli awokado. Jak widzicie, są one takie z cienką skórką. Mimo że są już prawie dobre do jedzenia, to są zielone jeszcze, ale nie mają tej takiej czarnej, pomarszczonej, grubej skórki i są to chyba najlepsze aguacates, jakie jadłem w życiu. Zdecydowanie. Oczywiście tutaj ogólnie na Kanarach są bardzo dobre awokado, ale czuć mimo wszystko różnicę, jeśli coś jest z finki, która zajmuje się kultywowaniem awokado, a w porównaniu z czymś, co jest z ogrodu i nie jest przeznaczone do masowej produkcji. Także naprawdę te aguacates są niesamowicie dobre. Están de puta madre, można powiedzieć, czyli są zajebiste nawet. Tak to właśnie wygląda, także serdecznie dziękuję Restaurante Tamaragua za bycie partnerem tego odcinka. Jeśli jesteśmy w jakiejś restauracji i chcemy zjeść obiad na przykład, kelner chce wypytać, czy chcemy zjeść obiad, czy tylko czegoś się napić na przykład, może nas spytać para comer? Para comer? To znaczy, czy chcemy wejść, żeby zjeść obiad najczęściej. Jeśli będziemy w restauracji w porze kolacji, w takiej sytuacji najczęściej usłyszymy para cenar. Para cenar. Jeśli chcemy powiedzieć na przykład, że chcemy tylko czegoś się napić, wtedy zmienimy czasownik na tomar właśnie i możemy powiedzieć na przykład no, no, solo para tomar algo, solo para tomar algo, czyli nie, nie, tylko żeby czegoś się napić, żeby coś wypić. Tak możemy właśnie to zrozumieć. I tak to właśnie działa, że też nie będą nas kelnerzy pytali para comer el almuerzo, ani para comer la cena, tylko właśnie para comer, para cenar i tyle. Zapamiętajcie, że tak to właśnie działa w języku hiszpańskim. No i tak to właśnie działa w języku hiszpańskim z jedzeniem śniadania, obiadu, kolacji czy podwieczorku. Zapamiętajcie, że istnieją te czasowniki specjalne, tak jak śniadanie i wieczerzanie, i że tego właśnie w ten sposób musimy używać. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i dajcie komentarz. Również to zawsze pomaga. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was przydatny i że czegoś nowego się dowiedzieliście. Dziękuję Wam za obejrzenie i wysłuchanie. Dziękuję również raz jeszcze Restaurante Tamaragua za to, że mnie gościła. Dzisiaj naprawdę tę restaurację Wam serdecznie polecam. Jeśli będziecie w Las Palmas de Gran Canaria albo jeśli tutaj mieszkacie, to odwiedźcie ją. Znajduje się przy ulicy Rafael Cabrera. Zresztą dam link do Instagrama tutaj pod spodem w opisie i serdecznie ich imieniu, w imieniu właścicieli restauracji Tamaragua Was tutaj serdecznie zapraszam.
Tak jak mówię, mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdrawiam Was stąd bardzo serdecznie. Za chwilę zobaczycie moich patronów, ale musicie wiedzieć też, że od jakiegoś czasu możecie mnie wspierać również, stawiając mi wirtualną kawę. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. No i cóż, ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów. Salut! A oto właśnie moi wspaniali patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcecie wesprzeć Hablo Español, czy to przez Patronite'a, czy to przez serwis kawowy, zerknijcie do opisu pod spodem, tam znajdziecie wszystkie linki. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja serdecznie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.